Siema, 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 to jak już widzicie, to jest odcineczek z wbicia 1000 wygranych w Brawl Stars. Akurat to 1000 wygranych mam na duo, <laughs> to znaczy, że bardzo dużo grałem. No i ja jestem mega podjarany, 1000 wygranych, a tak w sumie już mam pewnie już prawie 2000 w sumie summa summarum wszystkich, ale jestem mega podjarany, 1000 wygranych to jest dla mnie coś dużego. No i co, jak wam się odcinek spodoba, a czy tam później jeszcze będzie taka mega fajna gierka, na której właśnie wbiłem te 1000 wygranych. Ale jak wam się odcinek spodobał, to łapeczka i sobie subik oczywiście mile widziany. Proszę, zostawcie tą łapeczkę i subika. Dobra, już koniec tego życzenia. No i dobra, zapraszam was do mega super gierki.
We about to turn it up. We about to turn it up. We about to turn it up. Turn it up, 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 turn it up. We about to turn it up. Go, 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 go. We about to turn it up. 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 Turn it, turn it, turn it. We about to turn it up. Turn it, turn it. We about to turn it up. Turn it up, turn it up, turn it. We about to turn it up. Turn it up, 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 turn it up. We about to turn it up. Go, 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 go.
We bout to turn it up. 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 We bout to turn it up.